Przy zapowiedzi tego komiksu spodziewałem się, że będzie to samograj. Nawet jeżeli nie będzie to specjalnie intelektualna rzecz, to spodziewałem się, że Godzilla vs. Kong vs. Liga Sprawiedliwości doda mi jednego. Da mi rozrywkę, której osobiście potrzebowałem i spodziewałem się po prostu czegoś fajnie narysowanego, czegoś po prostu ciekawego do czytania i czegoś, przy czym szybko zleci mi czas. Znaczy dobra, ciekawego to dużo powiedziane, bo nie liczyłem tutaj na żadne uniesienia, ale liczyłem na to, że będzie to fajna naparzanka, którą będzie mi się dobrze oglądało. Niestety, nie zauważyłem jednego, że scenarzysta tego komiksu to również scenarzysta ostatnich zeszytów Injustice, tego pierwszego, które były fatalne. I niestety okazało się, że ten scenarzysta po prostu pisać nie potrafi. Ale dobra, od początku. O czym opowiada ten komiks? No, <laughs> jak można się domyślić, o wielkim konflikcie dwóch tytanów z Ligą Sprawiedliwości. Natomiast mamy sobie chyba alternatywny świat, w którym jest pewna Liga Sprawiedliwości, która jest stosunkowo basicowa. Mamy motyw tego, że Superman oświadcza się Lois, mamy motyw tego, że jest sobie Batman, Wonder Woman i tak dalej. Dość basicowe postaci, bez jakichś specjalnych przedziwnień, ale też tego nie potrzebowaliśmy. I nagle okazuje się, że w tym świecie pojawia się Godzilla za sprawą Legionu Zagłady, a konkretnie pewnego takiego zbiegu okoliczności. Tego już Wam nie będę spoilerował, bo to jest wchodzenie w tom pierwszy, znaczy w zeszyt pierwszy, ale sam fakt tego, że jest po prostu jakieś zrządzenie losu, które powoduje, że nagle nasi bohaterowie muszą zmierzyć się nie tylko z Godzillą i Kongiem, ale też kilkoma innymi tytanami z tego świata. Dobra, zaraz się poznęcam nad tym komiksem i to poznęcam się bezspoilerowo i spoilerowo, bo inaczej się nie da. Natomiast sam fakt tego, co wyszło dobrze. Moim zdaniem rysunki. Rysunki są fenomenalne. Macie tutaj na przykład kadr z drugiego, z tyłu, tak, komiksu. I wygląda on fantastycznie. Jest tutaj dużo fajnych pomysłów na to, żeby pokazać Godzillę w Metropolis. Jest naprawdę kilka niezłych kadrów i są przepiękne okładki. Więc jeżeli chcecie po prostu ładną nawalankę, no to teoretycznie polecałbym Wam ten komiks, ponieważ ja też chwyciłem go po to, ale niestety ten komiks ma scenariusz. I ten scenariusz jest po prostu badziewiem. Jest czymś, czego ja nawet nie jestem w stanie opisać. Jest tutaj śmianie się ze śmierci jednego z bohaterów i to będzie w sekcji spoilerowej. Jest pisanie na maksa irytujących postaci, którym w ogóle nie kibicujecie i które są po prostu, bo tak. I najgorsze jest to, że jeszcze na siłę są wpisywane tutaj motywy tego, żeby wprowadzać nazwy organizacji czy nazwy potworów z tego świata. I jest to wprowadzone w tak durny sposób, że ja po prostu załamywałem ręce i ja nie wiem, bo ja naprawdę liczyłem na prosty event, gdzie będą ci tytani, są nawet inni tytani, którzy też są fajni i jakby starcia z nimi są ciekawe, Ale no po prostu mam wrażenie, że ten scenarzysta forsę wziął, potem zaczął pić. I naprawdę nie jestem w stanie usprawiedliwić tego, co on tu napisał, bo albo stara się intelektualizować tą historię niepotrzebnie, albo stara się na siłę wpisać jakieś konflikty moralne, czy cokolwiek innego. Nie wiem, wszystkie motywy tego, gdzie nasi bohaterowie nagle są uszkodzeni, potem wracają, też są nudne. Po prostu to wszystko jest tak bardzo miałkie i nijakie, że ja nawet nie potrafię czerpać satysfakcji z tego, że mam Godzillę versus Superman. W sensie są momenty, gdzie ja się cieszę, gdzie zapomnę o tym scenariuszu, ale to są momenty. Przez większość czasu ja się po prostu załamuję, że tak prosty koncept da się tak koncertowo Więc jeżeli liczyliście na sekcję spoilerową, to zapraszam, spoilery do tego momentu, a jeżeli chcecie po prostu posłuchać o tym komiksie jeszcze więcej bezspoilerowo, to przejdźcie sobie do podsumowania, bo tak będzie najprościej, ale zapewniam Was, że sekcja spoilerowa jest mocna. No to dobra, zacznijmy od najmocniejszej rzeczy, czyli Guy Gardner. Guy Gardner ginie w tym komiksie i jest to w jakiejś tam może nawet nie heroicznej śmierci, ale po prostu w ramach starcia z tymi tytanami i jest po prostu kadr, który mnie zasmucił i to jest po prostu tak tragiczna rzecz, gdzie w pewnym momencie no jakby wszyscy się orientują, że no Guy zginął w tym starciu, że już no jakby nie da się go wskrzesić, uratować ani nic takiego. Oczywiście musi zginąć właściwie tylko po to, żeby Kong dostał pierścień zielonej latarni, co jest trochę komiczne, ale dobra, mniejsza z tym. W każdym razie po prostu to jakby pierścienie zielonej latarni to jest aktualnie motyw, który się wykorzystuje wszędzie. Jeżeli chcecie wzmocnić bohatera i chcecie zrobić z nim coś ciekawego, na zasadzie o, teraz damy jemu pierścień zielonej latarni, wow, będzie miał teraz nowe zdolności, będzie przekozakiem, jej, ale super pomysł, ale żeście wymyślili. No ale dobra, mniejsza z tym, no jakby wiecie, na etapie, kiedy ja czytałem pierwsze DCeased i pewna postać dostaje zielony pierścień, to było dla mnie okej, to było ciekawe, no ale dzisiaj już jesteśmy trochę dalej i przekazywanie tego pierścienia już nie robi takiego wrażenia. Ale no najgorsze jest to, że w momencie, kiedy wszyscy się orientują, że Guy nie żyje, to Superman tak przychodzi, no chciałbym coś o nim powiedzieć i pozostali mówią, no ale trudno o nim coś powiedzieć, bo w sumie to moglibyś mówić tylko złe rzeczy, więc w sumie robią z tego żart. Serio? W sensie, ja rozumiem, że nie wiem, Guy mógł być irytujący i tak dalej, ale zginął na polu bitwy. Nie wiem, możecie sobie żartować w ten sposób o antagonistach, możecie, nie wiem, uśmiercić jakiegoś głupiego antagonistę, który nic nie znaczy i potem powiedzieć, ha, no pech, no trudno, no się stało się. No ale nie, to jest normalnie postać, która należy do korpusu, należała do Korpusu Zielonej Latarni, która mimo wszystko walczyła z wami u jednego boku i naprawdę śmianie się z jego śmierci nie jest należyte. Z kolei bronić będę nawet tego, jak zostali przeniesieni do tego świata ten Godzilla Kong, bo z jednej strony podoba mi się to, że w pewnym momencie jest jakiś tam strzał, jakaś czarna dziura czy cokolwiek i nagle się okazuje, puf, wylądowaliśmy na wyspie Czaszki, wtedy Toymaster to widzi i mówi takie, No, to bym chciał, żeby te zabaweczki tam zniszczyły naszych bohaterów. No i okazuje się, że ma kamień spełnienia życzeń w ręce. To jest prosty motyw, ale ja na przykład miałem tak, że przez to, że to się dzieje w pierwszym zeszycie, to ja rozumiałem takie: okej, jakby spoko, ja to akceptuję, to jest szybkie wprowadzenie do komiksu, mi więcej nie potrzeba, naprawdę resztę możemy poświęcić na starcia z bohaterami, tylko poświęćmy to na starcia z bohaterami, a nie na gadanie. To, co mnie bawi, to fakt, że nie mogliśmy wprowadzić żadnego bohatera z Monster Universe albo ewentualnie jakiejś postaci niezależnej, która po prostu zostałaby przeniesiona z tymi wszystkimi bohaterami i tłumaczyłaby naszym postaciom, co jest kim, więc Lex Luthor musi pobrać jakieś niesamowite kartoteki i mówić, że tak, no bo tam jest taka organizacja, która się tym zajmuje, a to jest w ogóle Godzilla, a to jest Kong, a to jest to, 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 bo my mamy prawa, więc możemy tego używać. I w sumie no po prostu śmiałem się z tego. W sensie ponownie to mógłby być szybko napisany wątek, który nie zabierałby nam miejsca, wprowadzał nazwy, ale jednocześnie cały czas jest motyw tego, że Lex musi mieć jakieś wielkie plany, że musi być tutaj ekspertem i tak dalej. No nie wiem, no dla mnie było to tak sztuczne i nudne, że po prostu przewracałem oczami. Ale co mnie jeszcze chyba bardziej zirytowało, to niektóre postaci. Shazam musi kozaczyć, bo jest dzieckiem i to jeszcze nawet jestem w stanie zrozumieć i to jest w tym komiksie wątek, który jest jakoś pisany. To znaczy Shazam atakuje Godzillę, Godzilla dostaje bęcki, ale potem jak Shazam chce drugi raz zaatakować Godzillę, to Godzilla prawie go ma i wtedy Superman go chroni, ale Superman wtedy jest uszkodzony, więc nasi bohaterowie muszą go ratować. Właściwie nie wiem po co to. Po pierwsze chciałbym, żeby Superman miał tutaj więcej przestrzeni w tym komiksie, bo jest jednak jednym z większych kozaków w tym świecie i po prostu naparzanki z tymi bohaterami byłyby ciekawe. Ale powiedzmy, że to jeszcze jestem w stanie usprawiedliwić, no bo finalnie jest taka scena, gdzie Superman leci po Godzillę i to on ma wyzwolić Godzillę i po prostu mają sobie razem naparzać. Więc powiedzmy, że jeszcze jemu jakiś motyw dali i w ogóle Superman ma być dość istotnym bohaterem w tym komiksie, więc to jeszcze jestem w stanie zaakceptować. I nawet jestem w stanie zaakceptować to, że ten Shazam jest tym dzieciakiem, który po prostu myślał, że jak raz przyszpanował, to może jeszcze przyszpanuje drugi raz. Ale jest Red Hood. I powiem Wam szczerze, że tam załamałem ręce. Dosłownie jest motyw tego, że Red Hood ma snajperkę i ma takie: ej, mogę odstrzelić jednej kreaturze oko. I wszyscy mówią, ale Red Hood, nie rób tego, bo jeżeli strzelisz, to sprowadzisz na siebie ogień, a w budynku, na którym stoisz, są ludzie. Więc lepiej, żebyś tego nie robił. A Red Hood, a, okej, okej, ptrz. I strzela w oko i potwór się wkurza, rozwala ich i tak naprawdę rozwala cały budynek, ale gdyby nie fakt, że Black Canary się pojawiła, to wszyscy by zginęli, no oczywiście wiecie, komiks powiedzmy PG-13, no to wszyscy musieli zostać uratowani. Po pierwsze Red Hood nie ma z tego żadnych konsekwencji, tylko mówi, ej, faktycznie, mogłem was posłuchać. A jednocześnie miałem takie, chłopie, zburzyli budynek, no nie wiem, kto za to zapłaci, kto opłaci lokum. Znaczy w ogóle, kurde, tam mogły być zwierzaki, tam mogło być wszystko, jakby Nie jest pewne, że wszyscy zostali odratowani, tak? Ale to jest po pierwsze. Po drugie, no jakby to, że akurat Black Canary się pojawiła i uratowała mu tyłek, no umówmy się, bardzo komiksowe i bardzo scenariuszowe. I po prostu, no kurde, Red Hood już jest na tyle fajnych sposobów pisany. Po co do niego wracać z tym buntownikiem? I jeszcze najgorsze jest to, że Red Hood cały czas tylko gada o tym, jak nienawidzi Batmana. Jakby naprawdę nie umiesz scenarzysto napisać niczego innego, nie możesz właśnie napisać fajnej wersji Red Hooda, że w tym świecie Red Hood jest powiedzmy buntownikiem, ale mają wspólny cel. No, ewentualnie na przykład, nie wiem, wszyscy powiedzieliby, że oszczędzić, a on wtedy strzela mu w łeb temu potworowi i powiedzieć nie, nie będziemy go oszczędzać, bo jest zagrożeniem dla nas wszystkich. To by miało sens, to by było Red Hoodowate. Czyli na zasadzie zabijamy kogoś, kto stanowi zagrożenie, mimo że wszyscy chcą go jakoś sprowadzić do społeczeństwa, czy cokolwiek tego typu. To by miało sens. Ale niestety scenarzysta nie potrafi pisać sensem. I to tyle, jeśli chodzi o sekcję spoilerową, to tyle, jeśli chodzi o całą tą recenzję. Ogólnie powiem Wam tak, jeżeli chcecie sobie popatrzeć na to, jakby wyglądały rysunki z walki Supermana z Godzillą czy Supermana z Kongiem, to jest to komiks ok. Starcia Supermana i Godzilli jest tutaj całkiem sporo, jest sporo kadrów, które wyglądają fajnie i muszę przyznać, że jeżeli chodzi o rysunki, nie doczepię się niczego. Naprawdę, są fajne, są tak zrobione, jakbym tego chciał, są zrobione naprawdę sensownie. Problem tylko w tym, że jest ten scenariusz i jeżeli oczekujecie, że ten scenariusz po prostu sobie będzie, on będzie płynął, to niestety nie, on będzie Was irytował swoimi głupotami i miejcie to na uwadze przy braniu tego komiksu. Myślę, że w tym miesiącu pojawiły się komiksy lepsze, szczególnie z Marvela, jak chociażby Moon Knight, czy... Kurczę, czy ten event z Daredevilem był lepszy? No jeżeli czytaliście poprzednie tomy, to zdecydowanie. Ale tak ogólnie to nie wiem, czy warto go chwytać po prostu. No też jest związany z Moon Knightem, bo tam te historie się trochę przeplatają, ale jesteście w stanie czytać to, co z Moon Knightem bez konieczności czytania eventu. Więc to nie jest tak, że jedno musi być związane z drugim. Szczególnie, że właściwie nawet w Moon Knightie jest coś takiego, że jak w pewnym momencie jest motyw tego, że ten event się przeplata, to dosłownie w Moon Knightie jest powiedziane, no teraz jest event, ale w sumie toczymy swoją historię tak, jak chcemy dalej. Także pomijając ten aspekt, w sensie pomijając tego Daredevila czy Moon Knighta, jeżeli macie naprawdę ochotę przeczytać coś z DC, no to jest to spoko. Jest to ten taki wakacyjny tytuł, który przeczytacie, możecie mieć przy nim frajdę i jeżeli, mówię, nie będziecie zwracać uwagi na scenariusz, to jest tutaj dużo fajnych rzeczy. Szczególnie, że w ogóle galeria okładek jest strasznie gruba, bo jest tutaj chyba z 30 okładek i przeglądanie tych okładek też robi robotę. Także ja jestem jakby w miarę... Znaczy nie, no nie jestem niezadowolony przez ten scenariusz i z perspektywy czasu nie wiem, czy to mi nie przyćmi całkowicie oceny, ale jestem w stanie zrozumieć, jeżeli ktoś mi przyjdzie i powie, że no ja się przy tym dobrze bawiłem, jakby dostałem to, co chciałem, po prostu były walki wielkich, w sensie były walki wielkiej jaszczurki z Supermanem, ja więcej nie potrzebowałem, Ale też, no prawda jest taka, że w Lidze Sprawiedliwości co jakiś czas się pojawiają takie kaiju i w ogóle takie wielkie stwory, więc no nie musicie mieć tego nazwane Godzilla, tylko możecie mieć to nazwane jaszczurem i w sumie spoko i nadal jakby napieprzają się w taki sam sposób, więc to nie jest tak, że coś jest wam odebrane wówczas. Więc czy jest sens jakoś specjalnie to chwytać? No w sumie jest, bo tak sobie nie przypominam żadnej takiej historii ostatnio z kaiju. Ale też nie czytam ostatnio Ligi... Aha, bo nie ma Ligi Sprawiedliwości. No to ten komiks jest nawet okej. Tak czy siak możecie zostawić swoją opinię na temat tego komiksu w komentarzach, tak samo jak możecie zostawić lajka czy subskrypcję na tym kanale, a my widzimy się w następnych materiałach już niebawem.